Bóg chce z nami być w relacji, my chcemy na to Jego zaproszenie odpowiedzieć, tylko jak to robić w codzienności, jak budować relacje z Bogiem. Oczywiście to temat szeroki jak rzeka, ale dzisiaj o kilku ważnych elementach powiemy sobie konkretnie. Teologia przy kawie, zapraszam. Pomysłów na to, w jaki sposób budować relacje z Panem Bogiem, możemy mieć mnóstwo, ale warto przypatrzeć się takim elementom, które rzeczywiście sprawiają, że ta relacja nabiera charakteru chrześcijańskiego, czyli rzeczywiście jest wyrazem naszej wiary i łączy się z tym, w jakiego Boga wierzymy, jaki On dla nas jest, bo możemy się modlić i może ta modlitwa rzeczywiście nie pogłębiać naszej relacji z Panem Bogiem, a my się modlimy, modlimy, coraz dłużej się modlimy, coraz więcej się modlimy, a widzimy, że gdzieś stoimy w miejscu i gdzieś ta nasza relacja z Panem Bogiem się nie rozwija. Kiedy próbujemy sobie też opowiedzieć o tym, jak budować relacje z Bogiem, to warto się zastanowić też nad tym, w którym momencie życia my jesteśmy i co między nami a Bogiem już się wydarzyło. Ponieważ inne pragnienia, potrzeby i możliwości będą miały osoby, które właśnie dopiero się nawróciły i dla nich to takie przebudzenie duchowe jest jeszcze takie, jest jeszcze takie bardzo intensywne, mają takie często pragnienia, żeby być bliżej z Bogiem, mają więcej motywacji, energii, odkrywają ten świat, zachwycają się. No ale może jesteśmy też osobami, może też jest, może też być tak, że wychowaliśmy się w wierze, a gdzieś ten Pan Bóg zawsze był obecny, ale tak utknęliśmy w miejscu i to się dalej nie rozwija. No i może być jeszcze też tak, że już od lat jesteśmy w formacji, od lat jesteśmy we wspólnocie, ale właśnie pytanie, czy przypadkiem ciągle nie kręcimy się w kółko, czy ta nasza relacja z Panem Bogiem rozwija się. Pewne elementy są w naszej codzienności, ponieważ bez nich, no to znowu jesteśmy narażeni na to, na to, że gdzieś ta nasza relacja z Bogiem będzie karłowacieć, czy nie będzie rzeczywiście miała tego charakteru chrześcijańskiego. Od czego wszyscy, niezależnie gdzie są, powinni zacząć? Od słuchania Słowa Bożego. Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem wręcz um, nudna w tym, jak często to powtarzam, e, ale to nie jest mój wymysł, e, że relacja z Bogiem musi się zaczynać od słuchania Słowa Bożego, ponieważ żeby z Bogiem być w relacji, ich trzeba Go poznać. Po prostu trzeba wiedzieć, jaki On jest. Trzeba słuchać Go, żeby odkrywać to, jaki On jest dla nas, jaki, jaki ma plan wobec nas, jaki w ogóle sam jest.
To wiemy dzięki objawieniu, a mamy do niego dostęp między innymi przez Pismo Święte. I żeby rzeczywiście wejść w taką autentyczną relację z Bogiem, głęboką, taką zbudowaną na solidnym fundamencie, to potrzebujemy słuchać Słowa Bożego. I ja rozumiem, że to nie jest proste. Ponieważ o ile jeszcze w Ewangeliach w miarę się jakoś odnajdujemy, bo znamy je, albo przynajmniej mamy do nich często komentarz w postaci homilii, gdy jesteśmy na Eucharystii, o tyle ze Starym Testamentem miewamy różne trudności, bo kulturowo jest to dla nas obce, bo nie jest dla nas tak oczywisty język i zwyczaje, czy też kategorie kulturowe, które się tam pojawiają. Ale w dzisiejszych czasach nie mamy usprawiedliwienia, że to jest za trudne, dlatego że po pierwsze wszyscy mamy dostęp do Pisma Świętego, chociażby przez internet, albo no, jest tyle tłumaczeń, tyle różnych wydań Pisma Świętego, że naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. A po drugie, nie brakuje dzisiaj różnych kursów, spotkań, które tłumaczą i które uczą nas, jak tego Słowa Bożego słuchać, jak je rozumieć, jak je interpretować. Więc rzeczywiście nie mamy tego usprawiedliwienia, że czytanie Słowa Bożego jest dla nas za trudne. I dlaczego to jest jeszcze takie istotne? Dlatego, że kiedy nie jesteśmy w osobistym kontakcie ze Słowem Bożym, kiedy ono nie formuje naszej, naszej codzienności, to trochę to nasze opowiadanie o Bogu, kiedyś, kiedy o nim opowiadamy innym, odpowiadamy na pytanie dzieci, mówimy znajomym, to jest trochę takie opowiadanie o, o kimś, kogo tak naprawdę do końca nie znamy, tylko mamy jakieś wyobrażenie na jego temat. Bo dopiero kiedy my jesteśmy słuchaczami Słowa Bożego, kiedy pozwalamy, żeby Bóg do nas mówił, to po pierwsze naprawdę Go poznajemy, a po drugie um, jesteśmy uczestnikami historii zbawienia. Odkrywamy siebie jako uczestników historii zbawienia i odkrywamy, że te historie biblijne, które mamy zapisane, one są też naszym udziałem, że my też możemy przeżywać podobne doświadczenia w relacji z Panem Bogiem. I ja tutaj lubię używać takiego porównania, że jeśli nie słuchamy Słowa Bożego, to trochę nasze opowiadanie o Bogu jest jak uczenie kogoś pływania bez basenu i bez naszego doświadczenia, co to znaczy pływać w basenie. My możemy przeczy- przeczytać różne książki o pływaniu, możemy mm, nawet świetnie znać różne ruchy, które trzeba wykonywać w wodzie, ale my je robimy tylko na powierzchni, my je robimy tylko na lądzie, a nie mamy doświadczenia pływania w tej wodzie. Więc Żeby rzeczywiście mówić o Bogu i żeby rzeczywiście poznać Go, to trzeba się zanurzyć w tej wodzie, nie tylko na nią patrzeć z boku. Drugim niezwykle istotnym elementem do budowania naszej relacji z Bogiem jest nasza modlitwa osobista. I teraz w tej modlitwie oczywiście powinno znaleźć się słuchanie Słowa Bożego i nasza odpowiedź na to Słowo. Najczęściej to po prostu wygląda tak, że odpowiadamy jakąś prośbą albo w ogóle jakąś refleksją wobec Pana Boga na podstawie tego słowa, które gdzieś tam rozważamy. Natomiast jeśli w naszej modlitwie brakuje Słowa Bożego i jeśli brakuje właśnie tej, tej codzienności ze Słowem Bożym, to z czasem ta modlitwa może stać się taka niedokarmiona, to znaczy, że będzie brakować w niej treści, no bo w sumie um, nasza kreatywność dotycząca modlitwy dość szybko się kończy. Oczywiście intencje, prośby, które mamy, one nam, życie nam je przynosi, więc tutaj jest jakieś urozmaicenie. Natomiast w takiej szczerej relacji i jeśli chcemy, żeby to była relacja rzeczywiście między nami a Bogiem, czyli taka osobowa, no to przecież nie tylko chodzi o te intencje i prośby, ale przede wszystkim o spotkanie. I trochę to jest tak jak z drugim człowiekiem w relacji. Kiedy nie pozwalamy temu drugiemu się wypowiedzieć, kiedy go nie słuchamy uważnie, kiedy nie próbujemy empatycznie trochę wejść w świat tego, tego drugiego, no to po jakimś czasie nie mamy o czym rozmawiać. Dlatego, że no nie słuchamy, nie wiemy, kim on jest, nie wiemy, o czym moglibyśmy porozmawiać. I tak samo jest między nami a Bogiem. Dlatego tak ważne jest słuchanie słowa, ponieważ ono pokazuje nam, jaki Bóg jest i pomaga nam odkłamać sobie różne fałszywe wyobrażenia o Bogu, które mamy. I tutaj mówię to z całą odpowiedzialnością i takim przekonaniem, bo po pierwsze Kościół dlatego głosi, żeby ludzie słysząc o tym, jaki Bóg jest, chcieli do Niego przyjść i to się dzieje od samego początku, zresztą taka też była misja Chrystusa. Natomiast w naszym kontekście mam okazję i przyjemność nieraz prowadzić różne konferencje czy katechezy biblijne, które mają właśnie przybliżać Pismo Święte uczestnikom. I już nieraz słyszałam, że właśnie zachęceni do czytania Słowa Bożego, do bycia w tej relacji ze Słowem, zaczynają odkrywać po wielu, wielu latach swojej modlitwy, czasami naprawdę już w takim podeszłym wieku, można by powiedzieć, zaczynają dopiero odkrywać, jak wielka jest miłość Pana Boga. A że mieli wyobrażenie o tej miłości, ale dopiero przez kontakt ze Słowem Bożym odkrywają, że ona jest jeszcze większa, niż mi się wydawało. E, więc zapraszam i tutaj znowu to ta nasza modlitwa, e, znowu szukamy jakichś metod, jak, jak się modlić, jak mówić do Boga, czy co na tej modlitwie mówić, jak, jak ta relacja powinna się rozwijać. Jeśli jest Słowo Boże, to ona się będzie rozwijać, bo to Słowo będzie tą pożywką do rozwoju tej naszej relacji z Panem Bogiem. Natomiast mm, druga zasada dotycząca modlitwy, im prościej, tym lepiej. To znaczy im szczerzej, im prościej, im bardziej jesteśmy w tym autentyczni, a nie poprawni politycznie, że przecież nie wypada, tym lepiej. To znaczy Bóg chce naszej szczerości i zaangażowania, a nie jakichś gotowych odpowiedzi czy pięknych słów. I tak naprawdę, kiedy mówię o modlitwie, to niezależnie od tego, czy bliżej nam jest do takiej modlitwy wspólnotowej, charyzmatycznej, czy bliżej bardziej do takiej tradycyjnej, czy bliżej do medytacji, to we wszystkim właściwie obowiązuje podobna zasada. To znaczy, żeby się to rozwijało, to potrzebujemy mieć dopływ w postaci właśnie Słowa Bożego, a z drugiej strony um, musimy uważać na pokusę kombinowania, żeby urozmaicać naszą modlitwę. Tak? Potrzebujemy różnych form, mamy też różne momenty w naszym życiu i, i to sprawia, że rzeczywiście czasami szukamy jakiejś nowej formy, ale zasada jest prosta: im prościej, tym lepiej, im mniej kombinujemy, tym lepiej, bo chodzi o to, żebyśmy, żeby nam forma modlitwy pomagała trwać przy Bogu, ale nie żeby nas zajmowała na tyle, że my potem będziemy się zastanawiać to, jaką formą dzisiaj się pomodlimy, żeby było atrakcyjniej i żeby było większe urozmaicenie. Z modlitwą wiąże się też kolejna kwestia, którą warto robić i którą dzisiaj poleca wielu też świeckich, takich świeckich w znaczeniu nie świeckich w kościele, tylko można powiedzieć takich światowych liderów czy coachów, mówiąc o tym, że spędź kwadrans ze sobą, wypij ze sobą kawę, wypij ze sobą herbatę i zastanów się nad swoim życiem, gdzie jesteś, co czujesz, co się z tobą dzieje. Kiedy to słyszę, to zawsze sobie myślę, że no my w chrześcijaństwie mamy to od wieków, nazywa się to rachunek sumienia, który może czasami tak dość infantylnie traktujemy jako jakąś wyliczankę naszych grzechów, a którego istotą tak naprawdę jest to, żebyśmy się przyjrzeli naszej relacji z Panem Bogiem, żebyśmy zobaczyli, jak nam minął dzień. Dlatego warto robić rachunek sumienia wieczorem, po całym dniu, żeby sobie zobaczyć, jak ten dzień dzisiaj wyglądał, czy ja zobaczyłem Pana Boga w tym dniu, jak ja się dzisiaj czułem, co się dzisiaj ze mną działo, czy potrafiłem zauważyć Boga, który przychodzi, który się troszczy o mnie, czy odpowiadałem na to, co Bóg robił i czy odpowiadałem na Słowo Boże, które usłyszałem, czy... Więc tutaj jest dużo takich pytań. Ważne jest to, żeby się przyglądnąć właśnie naszej codzienności, tak pod koniec dnia, by właśnie uczyć się dostrzegania Boga w naszym, w naszym życiu. W rachunku sumienia nie tyle chodzi o to, żeby szukać swoich grzechów, ale przede wszystkim, żeby szukać tego, jak ten dzień wyglądał w kontekście naszej relacji z Panem Bogiem, jak doświadczaliśmy Jego miłości, jak odpowiadaliśmy na tą Jego miłość. To naprawdę może nam pomóc też w takiej stabilizacji takiej psychicznej, takiej w ogóle związanej z naszym takim ludzkim, zwyczajnym funkcjonowaniem, dlatego że czasami właśnie przy takim rachunku sumienia szybciej wychwycimy, że coś się z nami niedobrego dzieje, że zaczynamy mieć jakiś gorszy nastrój, albo że jakoś nie domagamy fizycznie, że jakieś tam dolegliwości się w nas pojawiają, albo że mamy jakieś trudności duchowe, że jakoś nam jest ciężko w tej relacji z Panem Bogiem. Jak robimy taki rachunek sumienia tylko raz w miesiącu przed spowiedzią, to najczęściej przy intensywności życia, którą podejrzewam wielu z nas prowadzi, to nie pamiętamy, co było tydzień temu, a co dopiero co było miesiąc temu. Więc ten rachunek sumienia może nam pomóc być ze sobą w kontakcie, a przez kontakt ze sobą być w kontakcie z Bogiem. Kolejna kwestia, która jest bardzo, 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 bardzo ważna w budowaniu naszej relacji z Panem Bogiem, to jest kwestia korzystania z sakramentów, zwłaszcza z sakramentu pokuty i zwłaszcza z Eucharystii. Dlaczego to jest tak istotne? Dlatego, że wierzymy jako katolicy, że Bóg w sakramentach daje nam siebie, przemienia nas wewnętrznie przez to spotkanie z nami i to daje nam siłę i to zmienia nasze życie. To spotkanie z Bogiem w sakramentach zmienia nasze życie i daje nam siłę do tego, żeby wydawać w swoim życiu owoce nawrócenia. Bóg nie zaprasza nas na jakąś duchową siłownię, że najpierw my się bardzo, bardzo, bardzo mocno postaramy, a dopiero potem Bóg nam da jakąś nagrodę. Nie, Bóg przychodzi do nas z pomocą, z pomocą naszej słabości, czyli daje nam siebie w sakramentach po to, żebyśmy właśnie mieli tą pomoc, mieli tą moc do tego, żeby nasze życie było życiem chrześcijańskim, żeby można było w nas rozpoznać, przynajmniej w jakiejś części, przynajmniej w jakimś zalążku, to, że rzeczywiście mamy coś wspólnego z tym Bogiem, którego głosimy. Oczywiście ta, ta przemiana dokonuje się stopniowo, oczywiście nie jesteśmy w tym idealni, doskonali, ale rzeczywiście to Bóg chce dodawać nam siły, to On chce być tą, tym sprawcą tej przemiany, tego nowego życia w nas i dlatego sakramenty to nie jest tylko kolejna modlitwa, zresztą to nie byłby dobry pomysł, żeby tak na nie patrzeć, to nie jest jakaś kolejna modlitwa, kolejny obowiązek, ale to jest przede wszystkim ten moment, kiedy spotykamy się z Bogiem i wychodzimy z tego spotkania inni. Nawet jak jesteśmy niewyspani, to wychodzimy z tego spotkania inni, bo dotknięci Jego działaniem i może ciut bardziej podobni do Niego samego.
No i kolejne, myślę, dwie kwestie, które, które są bardzo ważne w tym budowaniu relacji z Panem Bogiem, to jest kwestia wspólnoty, a właściwie nawet jeśli nie wspólnoty, to bardziej po prostu świadków. Żeby wiedzieć, jak mamy tą relację z Panem Bogiem kształtować, potrzebujemy, żeby ktoś nas nauczył tego, żeby ktoś nas nauczył modlitwy, nauczył nas słuchania słowa, żeby nam pokazał w praktyce, jak się żyje po chrześcijańsku. I z jednej strony potrzebujemy wspólnoty, która nas do tego wychowa, która nas ukształtuje i która nas jakby pomoże nam, żeby ta nasza wiara była integralnie złączona z całym naszym, z naszym życiem, żeby nie była tylko wycinkiem, ale tak naprawdę integrowała całe nasze życie. Ale właśnie do tego, żeby się to wydarzyło, potrzebujemy tych, którzy nas poprowadzą w tej wierze. I tak też w Kościele było, że rzeczywiście ci, którzy chcieli przyjąć chrzest, którzy zachwycili się głoszeniem i chcieli odpowiedzieć na tą propozycję życia chrześcijańskiego, no mieli tych, którzy ich formowali, którzy przygotowali ich do bycia chrześcijaninem. Dzisiaj, kiedy może jeszcze wielu z nas zostało ochrzczonych jako dzieci, taką funkcję pełnią często wspólnoty, a kiedy już na przykład jesteśmy po jakiejś formacji wieloletniej, to warto y, sprawdzić dwie rzeczy. Po pierwsze, czy ciągle mamy wokół siebie ludzi, którzy są dla nas świadkami Ewangelii, czyli którzy są z nami na tyle blisko w relacjach, że gdybyśmy gdzieś tam zaczęli błądzić i dryfować nie w tym kierunku, w którym trzeba, to możemy na nich liczyć, że dadzą nam odpowiedź, czy, czy um, że będą tymi, którzy nam powiedzą Ewangelię, którzy nam, y, którzy nas wprowadzą na nowo na te Boże tory myślenia. Myślę, że mamy w życiu wiele różnych osób, ale pytanie, czy mamy w swoim życiu osoby, które będą nam opowiadać albo będą odpowiadać na nasze pytania z perspektywy Ewangelii, a nie tylko z perspektywy tego, co dzisiaj wszyscy robią i jak dzisiaj wszyscy postępują. No bo to, to możemy sobie zobaczyć chociażby przez media. Natomiast czy mamy ludzi, którzy rzeczywiście pokażą nam Ewangelię i zatroszczą się o nas i, i w razie czego nas upomną, żebyśmy w tym naszym życiu gdzieś nie, nie zdryfowali z daleka od, od Boga. Więc ta kwestia przyjaciół, czy kwestia formatorów, czy kwestia osób, które gdzieś tam uczestniczą w naszym życiu i nam, nam pomagają odkrywać Boga w codzienności, jest bardzo ważna, bo kryzysy, zwątpienia, momenty, w których się będziemy gubić, na pewno będą i wtedy właśnie taka pomoc drugiego człowieka bardzo nam się przyda.
I ostatnia rzecz, do której zachęcam, a która wiem, że nie jest, nie jest prosta do zrealizowania w codzienności, to jest kwestia też kierownictwa duchowego. Dzisiaj się na to mówi bardziej towarzyszenie duchowe. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że owszem, mamy przyjaciół, mamy ludzi ze wspólnoty, ale są takie sprawy, takie kwestie, które, o których nie jesteśmy w stanie powiedzieć na forum, do których potrzebujemy właśnie kogoś, kto będzie nam towarzyszyć, kto znając nauczanie Kościoła, kto znając tradycję chrześcijańskiej duchowości, po prostu pomoże nam zobaczyć, w którym miejscu my jesteśmy i czy ta droga, którą idziemy, rzeczywiście służy naszemu rozwojowi, naszej relacji z Panem Bogiem. Um, oczywiście można łączyć to z sakramentem pokuty, ale można też po prostu korzystać z, z doświadczenia i wiedzy różnych osób, nie tylko księży, którzy pomogą nam w tej relacji z Panem Bogiem wzrastać i pomogą nam zobiektywizować nasze doświadczenie. Najgorsze, co możemy zrobić, to zostawać z naszym doświadczeniem Pana Boga sami, sami ze sobą, bez weryfikacji przez wspólnotę, czy bez, bez weryfikacji przez właśnie kierownictwo duchowe, dlatego że mm, trudno jest być obiektywnym, albo może jeszcze inaczej, trudno jest być e, tak do bólu szczerym sędzią w swojej sprawie. Często też y, nie potrafimy sobie wielu rzeczy uświadomić, dopóki nie porozmawiamy o tym z kimś innym. Kiedy o tym już mówimy, to wtedy jakoś to się staje dla nas e, jasne. Więc żeby budować relacje z Panem Bogiem, warto pamiętać o tych pięciu elementach, warto spróbować je wdrożyć w swoją codzienność, nie na zasadzie kolejnej praktyki, którą Panu Bogu trzeba dać, trzeba, bo z jakiegoś powodu jest mu to potrzebne. Nie, to my tego potrzebujemy. My potrzebujemy słuchać Słowa Bożego, mieć czas na modlitwę, patrzeć na swoje życie, czyli rachunek sumienia i odkrywać w nim Pana Boga. My potrzebujemy ludzi, którzy nas będą wspierać w tej relacji z Panem Bogiem i my potrzebujemy kogoś, kto nam towarzyszy, przed kim możemy szczerze otworzyć swoje serce i w takiej bezpiecznej przestrzeni wsłuchać się i spróbować zobaczyć, gdzie my dzisiaj jesteśmy w relacji z Panem Bogiem. Tyle na dzisiaj. Na pewno do tych tematów jeszcze będziemy wracać, a na dzisiaj to już wszystko. Na kolejny odcinek zapraszam za tydzień.